Witam Ciebie serdecznie z kraju, w którym obecnie doświadczam pory deszczowej. <clears throat> Jednak na tę chwilę mojego spaceru jest w miarę słonecznie, przestało padać, chmury się rozrzecają. <clears throat> Dzisiaj będzie o wynalazkach. Jaki najbardziej szkodliwy wynalazek jest, którym my jako świadomość, jako populacja obarczyliśmy siebie? Ja bym powiedział, że komórka i z tym związane tablety, komputery, media. <clears throat> To niestety stało się podstawą naszego zniewolenia. Głęboko ugrzęźliśmy. Ja nie będę tutaj mówił o medycznych tego aspektach, ale postaram się powiedzieć o głębi, bo <clears throat> na pewno jest to temat na książkę, aby to głęboko sprecyzować, aby głęboko opisać wszelkie zależności. W kilkunastominutowym filmiku postaram się <clears throat> tylko zasygnalizować niektóre aspekty, bo naprawdę jesteś tego świadomy, że tego nie potrzebujesz, że bez tego też byłeś szczęśliwy. Uzależniono ciebie. Wyobraź siebie, że jesteś na pięknej wyspie nad brzegiem morza i siedzisz w ciepłej mm, atmosferze pod eukaliptusem. Twoja ukochana przynosi ci pół kokosa, rozpołowiony kokos, którym podaje ci czarę kokosowego mleka. Obok ciebie jest gromadka dzieci i czujesz się naprawdę, że jesteś na takiej wyspie szczęśliwości, że <clears throat> tu po prostu nie ma w twojej mentalności, że masz płacić rachunki, że masz hipotekę, że cieszysz się złudnie mieszkaniem, ale naprawdę ono nie jest twoje, że podano ci pieniądze, że podano ci wynalazki, które jednak głęboko uniezależniły ciebie. <clears throat> Dosłownie ubezwłasnowolniły. I tym jest komórka. Ona skradła nam, jako dzieciom matki, jako dzieciom ziemi, <clears throat> dokładnie naszą obrazowość, naszą tożsamość. I to masz sobie przywrócić. To mamy sobie przywrócić, dostrzec paciorki, które, którym ta komórka była. Tak jak podawano Indianom e, paciorki, błysk, błyskotki, aby <clears throat> ich e, przekupić. Tym stała się komórka dla naszej świadomości. Głęboko, głęboko zagubiliśmy siebie. I tę świadomość należy y, głęboko do sobie teraz przywrócić, bo ta komórka skradła nam, skradła mi, skradła tobie twoją tożsamość, skradła obrazowość, ubezwłasnowolniła nam. Każda aplikacja, którą ci podawano, naprawdę stała się wpięciem w twoją energetykę. <clears throat> I tak przestałeś być człowiekiem. Przestałeś być dzieckiem ziemi, córką, synem i stałeś się zombie. Zobacz, jak siebie skrzywdziłeś, ale też zobacz, jak skrzywdziłeś swoje dzieci, kiedy tolerowałeś to, podając komórkę dziecku. I przykładowo <clears throat> dziecko układało puzzle, ale to były puzzle wirtualne. Dziecko tu traciło, traciło dotyk, traciło poczucie własnej tożsamości. Zamiast zaprowadzić dziecko do ogródka, pokazać mu, jak sadzi się kwiatki, warzywa, zamiast zabrać dziecko do lasu, wygodniej ci było dać mu komórkę i <laughs> zająć się swoją pracą, swoimi złudzeniami, a naprawdę <clears throat> niewolnictwem. I tak z dziecka robiłaś zombie. Dziecko traciło swoją tożsamość, zakładało maskę, pokazywało, że już nie jest tym dzieckiem, że jest dzieckiem ubezwłasnowolnionym, że naprawdę ty jesteś ubezwłasnowolniona, bo dziecko to ty, to fałsz, to gwałt, który uczyniłaś, uczyniłeś na jego świadomości, zgadzając się <clears throat> na ten proceder.
Tak, zaistnieliśmy w wirtualnym świecie i komórka właśnie miała nas w tym utrwalić, wprowadzić nas dosłownie w nowy etap, w program, w program wielkiej, złudnej przemiany, w której to <clears throat> zarządzające ziemią gadzie światy, dosłownie demoniczne byty, pasożyty, dokonywały wielkiego przeobrażenia, wielkiego eksperymentu, w którym komórka była kluczowa, abyśmy wyszli na zewnątrz, abyśmy w tej komórce poszukiwali aplikacji, poszukiwali wiedzy. A ja mówię ci, że całą wiedzę mam w sobie. <clears throat> To jest mój globalny komputer, mówiąc w cudzysłowie, mówiąc kolokwialnie, bo jestem życiem, jestem miłością, jestem całą świadomością. <clears throat> Każdą wiedzę, którą ty zdobyłeś, ja ją mam, ja ją posiadam, dlatego dosłownie wyrażam się coraz precyzyjniej na każdy temat. Masz do tego dostęp, <laughs> do, w cudzysłowie, serwera boskiej świadomości. Ale to nie jest komputer. To jest nasza prawdziwa jedność, to jest miłość. To nie jest kronika Akaszy jako pamięć świata śmierci. To jest wyższa częstotliwość, o której ci mówię. To jest powrót do serca, to jest powrót do miłości, to jest powrót <clears throat> do zobaczenia siebie jako piękna, jako radości. To jest cieszenie się życiem i odłożenie na bok komórki, nie jako jej potępienie, <clears throat> nie jako jej e, odrzucenie, ale zobaczenie prawdy, że to była smycz, to był chip, którym ubezwłasnowolniłem siebie i którym wręcz nieodwracalnie ubezwłasnowalniałem, ubezwłasnowolniałam jako świadomość dzieci. One stawały się zombie. One stawały się <clears throat> dosłownie przejściem w inny świat. Te dzieci nie potrafiły już bez tego się obyć. Bez niewoli, bez smyczy, bez chipa, który głęboko wszystkimi aplikacjami wgryzł się w ich świadomość. Dlaczego?
Bo ty, matko, nie kochałaś siebie. Bo ty, matko, nie podążyłaś w świat miłości. Bo ty, matko, chciałaś <laughs> stać się mężczyzną i zastąpić wszystko. I w ułudzie miłości dawałaś dzieciom wszystko, że one to mają mieć. A warto miłość rozpocząć od słowa nie. Nie, kochanie. Teraz pójdziemy na spacer. Teraz pójdziemy nad wodę i pokażę ci rybki. Pokażę ci zwierzątka. Pokażę ci dżudżownicę. A ty brałaś dziecko do galerii, brałaś dziecko do kawiarni i dziecko <clears throat> widziało tylko taki świat. Marionetek, którymi my głęboko, którym my głęboko my cali stawaliśmy się. Komórka zastępowała nasz mózg. Przestaliśmy myśleć. Przyjrzyj się młodym pokoleniom, jak się zachowują, jak są bezmyślni, jak są schematyczni, jak <laughs> są mechaniczni, jak wyzuci są dosłownie z uczuć, jak są uzależnieni, jak są opętani poprzez gry. Kiedyś yy, usłyszałem o morderstwie właśnie młodego mężczyzny. Zamordował młodą dziewczynkę i on się tłumaczył, że on myślał, że ona ma kolejne życie, tak jak w grze. Dlatego podając dziecku komórkę, naprawdę uprzytom to sobie, że <clears throat> mordujesz to dziecko, że nie masz dziecka odzyskanego w sobie, bo kiedy to dziecko prawdziwie przyjmujesz w sobie, kiedy docierasz do tego dziecka, odczujesz miłość. Nie ubezwłasnowolnisz już dziecka. Fałszywe pojmowanie miłości, że <clears throat> moja miłość, moją miłość wyrażam, że ja dziecku kupię każdą zabawkę, każdy plastikowy gadżet, jest jednak iluzją, którą masz dostrzec, bo naprawdę dziecko tego nie potrzebuje. Dziecko pokazuje, potrzebuje prawdziwej miłości, tak matki, jak i ojca.
Znam środowiska. Słyszałem o takich środowiskach, w których y, dziewięćdziesiąt powiedzmy procent partnerstw, małżeństw, związków już się rozstało. To efekt braku miłości. A ty takie zombie właśnie hodujesz, bo sama podążyłaś w gadżety. Sama nie przyjęłaś prawdziwie dziecka w sobie, sama nie przyjęłaś prawdziwie miłości rodzica ziemskiego, miłości matki, miłości ojca i wykluczyłaś małą dziewczynkę, czy wykluczyłeś małego chłopca jako prawdę. Dlatego byłeś skłonny przymknąć oko, że nie mam czasu. Niech wychowuje dziecko aplikację. Przecież TikTok to jest nieszkodliwy. Przecież na YouTube są fajne, pomocne filmy. Przecież w komórce <clears throat> są edukacyjne programy. Ale tam w twoje dziecko ładowałaś całe gówno. Przepraszam za słowo, ale to jest słowo ludzkie, które warto, aby nareszcie dostrzec prawdę o sobie i o komórce, a naprawdę brak tej komórki. Naprawdę głębokie upośledzenie siebie i zobaczenie, że jednak to ja już byłam zombie, że nie byłem pełną prawdą, kiedy <clears throat> na taką, na taki proceder się zgodziłem. Stałem się złodziejem, bo okradłem dzieci <clears throat> z dzieciństwa. Zabrałem im prawdziwe, prawdziwą zabawę na podwórku, prawdziwą zabawę z rówieśnikami i okradłem ich z postrzegania prawdziwego świata, z prawdziwego <clears throat> układania puzli na podłodze wraz z mamusią, tatusiem, bo to było wygodne, bo miałam dla siebie więcej czasu na moje złudne podróże, na telewizję, na inne złudzenia, w którym Dawałam sobie upust, ciesząc się, że komórka wychowuje moje dzieci, a ona je ubezwłasnowalniała. Dlatego życzę Ci dużo refleksji, dużo przytomnienia. Mówiąc to Tobie, mówię to sobie. Przytomnieję, że ten gadżet nie ma nade mną władzy, że mnie nie okrada. Korzystam z niego, <laughs> bo taka nastała kolej rzeczy, ale odwrócenie przemiany, odwrócenie rzeczywistości jest prawdą, którą sobie daję, jest prawdą, w którą, w której się wyrażam, że nie chodzi tu o potępienie komórki. Chodzi o głębokie zobaczenie prawdy. Bo tak jednak tworzyliśmy złowieszczą przemianę, wręcz nieodwracalną, <clears throat> której komórka stała się kluczową, której komórka miała spowodować nasze zząbienie, nasze uniezależnienie, nasze władanie, naszą pełną kontrolę. Dosłownie każdy krok był monitorowany, każda myśl, że mieliśmy przestać nawet posługiwać się ludzkim umysłem, bo podłączenie pod komórkę naszego rozumu było tylko kwestią chwili, a kontrola stawała się faktem. Pełne, totalne niewolnictwo, z którego mieliśmy już <clears throat> nigdy nie wyjść. Światy, które zawładnęły ziemią, zdawały sobie sprawę z naszej potęgi. Te światy to nie są istoty. To nie są kosmiczni przybysze. To są światy iluzji, światy złudzenia. One nigdy się nie ujawnią. Jeśli się ujawniały, to tylko poprzez iluzję, jako zwodnicze <clears throat> materializacje. Im chodziło tylko o to, abyśmy my, jako baterie, zasilali ich świat, bo one nie są życiem. One były magią. Dlatego utrzymywanie ciebie, utrzymywanie mnie w hipnozie było potrzebą chwili. Było <laughs> ich y, ratunkiem, ich nadzieją. A ja mówię jednak, niedoczekanie wasze i przytomieję i z tym się dzielę z tobą taką refleksją na tym pięknym spacerze w kraju deszczowego świata, w kraju, w którym woda matki obmywa mego ducha, w kraju, w którym już odczuwam, że jestem wolny od wszelkiej dominacji, od iluzji, od złudzeń i, i że jestem wolny też od komórki, że ona mną nie włada. I tego życzę Tobie. Kocham Cię.